Szanowni Państwo, to co, na co zgodził się Mateusz Morawiecki w ubiegłym roku, w wakacje, to tak naprawdę brukselska pętla finansowa zaciskana na polskiej szyi. To jest, szanowni państwo, wiązanie się i oddawanie bardzo fundamentalnej kompetencji państwa suwerennego, państwa narodowego, jakim jest zaciąganie długu, jakim jest nakładanie podatków na obywateli. To jest, szanowni państwo, kapitulacja, wpisująca się zresztą w szereg innych kapitulacji rządu PiSu, kapitulację w sprawie energetyki, tak zwanego Zielonego Ładu, kapitulację w sprawach światopoglądowych, która sprawia, że dzisiaj hasło PiS P O jedno zło, a właściwie powiedzielibyśmy PiS P O Lewica, reszta klasy politycznej to jedno zło, jest po prostu prawdziwe. Polityka rządu Morawieckiego na forum Unii Europejskiej nie różni się niczym od polityki rządów Donalda Tuska czy Ewy Kopacz. Jest taką samą polityką kapitulacji, ubraną tylko w patriotyczny frazes. Ten rząd nie ma zdolności, nie ma chęci, nie ma inicjatywy, żeby przeciwstawić się tym szkodliwym trendom na forum unijnym. Przy patriotycznej retoryce następuje wyprzedaż, następuje oddanie kolejnego elementu suwerenności. Co więcej, następuje to w sytuacji, kiedy tak naprawdę Polska i siła polskiej gospodarki jest taka, że my możemy sobie tego typu prezenty, jeśli byśmy chcieli, w cudzysłowie, fundować sami. Nie potrzebujemy na to dodatkowych podatków z Brukseli. Nie potrzebujemy na to eurodługu. A tak naprawdę nie byłoby to potrzebne, gdyby nie polityka lockdownowa rządu. Gdyby nie trzeba było gospodarki dźwigać z tej właśnie polityki lockdownowej, która nie daje skutków zdrowotnych, a jeśli daje, to w systemie ochrony zdrowia fatalne skutki. Szanowni Państwo, to będzie moment próby. Głosowanie nad tak zwanym planem odbudowy będzie momentem próby, w który pokaże, kto opowiada się za polską suwerennością, a kto jest zdrajcą tej suwerenności w polskim Sejmie.